Proszę powitać Steve'a Merita. A to jest panel lekarzy X trzydzieści dziewięć. Doktor Tony Smith, doktor Jake Davidson, doktor Leland Stillman, doktor Brian Sorrell, doktor Larry Peasant, doktor Pam Grover i doktor Joseph Peck.
Ludzie, dajcie brawa tym lekarzom, jakbyście naprawdę tego chcieli.
No, powiedzieć tylko życie.
Czy możesz powitać wszystkich tych lekarzy z panelu lekarskiego? Dobrze, mamy jeszcze jedną osobę. Proszę, chodź tutaj. Dobrze. Budujemy to tak szybko. Niektórzy z nas spotykają go po raz pierwszy tutaj na scenie, więc to będzie ekscytujące i niesamowite. Doceniam, że dzielicie się z nami swoją wiedzą, a to pomoże podnieść poziom naszej pracy. Może nawet niektórzy z nas chcieliby spotkać się z kolegą lekarzem z innego miejsca. Porozmawiaj z nimi o tym, jak niesamowita jest ta technologia. To pomoże wszystkim. Dlatego to zorganizowaliśmy. Dziękuję, że byliście z nami tego popołudnia. Przechodzimy od razu do rzeczy. Więc dlaczego nie zaczniemy? Wszyscy przedstawcie się szybko i powiedzcie, jakim jesteście lekarzem. Może przekażmy mikrofon od samego końca i powiedzcie, jakim jesteście lekarzem i co przyciągnęło was do X trzydzieści dziewięć od razu.
Nazywam się Leland Stillman. Jestem lokalnym internistą ogólnym, który specjalizuje się w medycynie integracyjnej i naturalnej dla tych z Was z okolic Tampa. Witam, jestem nowy w okolicy. Przyjmujemy nowych pacjentów dla informacji. Więc e, moja przyjaciółka e, Renita Brennan poznałam przez kilku naprawdę wspaniałych, podobnie myślących ludzi i ciągle mnie tym męczyła. A w przestrzeni integracyjnego wellness, na pewno wiesz, jest mnóstwo produktów. Jest mnóstwo produktów marketingu sieciowego. A niekoniecznie jest dużo dobrych produktów marketingu sieciowego. I ciągle mi mówiła, że muszę to sprawdzić. Więc to zrobiłam. Zaczęłam polecać to e, mojej liście mailowej i moim pacjentom. I wtedy zaczęły napływać recenzje. I ludzie byli szczęśliwi. No i a ludzie osiągali wyniki, których nie mogłem osiągnąć za pomocą suplementów diety i zmian stylu życia w wielu przypadkach. I ludzie nadal się zapisywali i odnawiali swoje subskrypcje. Tak to się zaczęło.
Tutaj.
Jestem um, doktor um, Joseph Peck. Pochodzę z Culpeper w Virginii, która jest kolebką wolności religijnej na świecie. To tutaj narodziła się pierwsza poprawka do Konstytucji Stanów Zjednoczonych, aby chronić nasze wolności. Pracowałem dwadzieścia lat jako anestezjolog. Um, to jest moje czterdziesta rocznica bycia lekarzem. Nadal mam aktywną licencję, aby praktykować medycynę. Teraz uważam się za specjalistę od odpoczynku. Bóg mnie naprawdę nazwał doktorem czasu. Zajmuję się więc praktyką czasu.
Cześć, jestem Pam Grover. Jestem lekarzem medycyny, certyfikowanym specjalistą w dziedzinie medycyny rodzinnej od dwudziestu dwóch lat. Około dziesięciu lat temu ukończyłam specjalizację z medycyny przeciwstarzeniowej i od tego czasu prowadzę prywatną praktykę w tej dziedzinie w północnej części stanu Nowy Jork. Dowiedziałem się o plastrach LifeWave około trzy miesiące temu i to było przez świadectwo od przyjaciela jednej z moich pacjentek, która miała przykurcze dłoni, nie mogła ich otworzyć przez około dziesięć lat. Więc kiedy usłyszałam, że po ośmiu miesiącach noszenia plastrów z lodem mogła otworzyć dłonie i wyciągnąć ramiona, chciałam dowiedzieć się więcej na ten temat.
I więc miałam.
Ponad stu pacjentów używa plastrów.
I wyniki.
Wow, dziękuję. Cześć. Cześć, jestem Tony Smith. Jestem doktorem chiropraktyki. No i dziękuję. W każdym razie, co mnie przyciągnęło do X trzydzieści dziewięć, to fakt, że jako chiropraktyk, większość z was nie wie, nie możemy robić zastrzyków. Więc nie mogę wejść w tę branżę, chyba że zatrudnię lekarza lub kogoś innego, co wiąże się z dużymi kosztami, dużą odpowiedzialnością, wieloma innymi rzeczami.
Creiamo Right te kariery.
Zobaczyłem potencjał, jaki ma X trzydzieści dziewięć, to właśnie przyciągnęło moją uwagę, ale...
A także strona biznesowa tego jest.
Bo nie mogę nauczyć wszystkich, jak być kręgarzem, ale mogę nauczyć kogoś, jak zbudować biznes wokół innowacyjnej technologii i pomóc im w ich własnej rodzinie, gdzie nie mogę tego zrobić, będąc tylko kręgarzem.
Mam doktora Larry'ego Presata, chirurgia naczyniowa, Phoenix, Arizona. Znamy Steve'a i Ginę od dawna, więc kiedy się do nas odezwali, powiedziałem nie, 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 nie to, Gosa, więc byłeś sceptyczny? Bardzo, bardzo sceptyczny. A C S A skontaktowali się z nami ponownie i w końcu niechętnie zająłem się tym, a potem zacząłem robić własne badania i im bardziej się w to zagłębiałem, mając doświadczenie z fotobiomodulacją, pomyślałem, kurczę, może to zadziała.
Niesamowite, niesamowite, śmiało.
Tak, doktor Brian Sorrell. Jestem z Kansas City i dla mnie jest to trochę bardziej osobiste. Prowadziłem gabinety chiropraktyczne i medyczne. Miałem ich sieć i doznałem urazu w wypadku. Byłem sparaliżowany przez sześć lat. Wszedłem w branżę sprzedaży bezpośredniej, żeby mieć dodatkowy dochód. Więc weszliśmy w to. To znalazło mnie na oddziale ratunkowym. Dwa razy miałem to, co krążyło wokół i byłem na oddziale ratunkowym, gdzie podawali mi nitroglicerynę pod język, ponieważ moje ciśnienie krwi wynosiło dwieście dwadzieścia pięć na sto dziewięćdziesiąt i nie mogli obniżyć mojego tętna. Wszystko, co wiem, to dwa miesiące później Renita.
Scott pokazywał mi kartę, którą można było zresetować geny. Wszystko, co wiem, to, że kiedy założyłem plaster, odzyskałem energię. Moja chęć do życia, która zniknęła, wróciła.
Tak, widzę.
Mówię wam, że to nie jest, a więc jestem tutaj tylko po to, aby dzielić się i zmieniać ludzkie życie, ponieważ musiałem zapłacić miliony dolarów, żeby to zrobić w moich klinikach. Wy dostajecie to samo za tysiąc siedemset dolarów.
Wow, niesamowite.
To szaleństwo.
Dziękuję, doktorze Sorel. A doktor Sorel był pierwszy, który tu przyszedł na panel. Spotkałem go tutaj, więc widzicie, wróciła mu energia. To niesamowite. Dziękuję.